Witam was serdecznie jeszcze raz dzisiaj, w ten niedzielny wieczór. Dzisiaj następnie chcę was pobłogosławić wszystkich w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa. Pana naszego Boga naszego. Wiem, dziwnie to wygląda. Były bandyta, wydzierany człowiek was błogosławi w imieniu Jezusa Pana. No ale jak wiecie, każdy po nowonarodzeniu nowym jest stworzeniem. To, co stare, przeminęło. I chciałbym tam się podzielić z wami moimi takimi kilkimi, kilkoma refleksami, że ja żałuję swojego poprzedniego życia. Mówiłem to też w innych filmach. To, co czyniłem, jak robiłem, jak krzywdziłem ludzi, jak modliłem się do szatana, służyłem jemu. I jak wiecie, ja te filmy niektóre, które teraz widzieliście, na przykład ostatnie, ja nie mam na celu atakowania wiernych katolików lub innych wiernych z innych doktryn, którzy są zwiedzeni przez różne instytucje, ludzi, doktryny jakieś i ich, ich przywódców religijnych i z jakieś kościoły mocy na przykład, jakieś Ewangelia sukcesu czy inne takie rzeczy, czy no, tu no, masa tego jest. I zależy po prostu na was, ludzie, abyście szli drogami Pana, bo sam Bóg powiedział, nasz kochany Zbawiciel Jezus Chrystus, że na końcu czasów przyjdą zwodziciele, będą mącić, przekręcać Słowo Boże, wilki w owczej skórze, którzy wszystko będą robili dla swojej chwały, a nie dla chwały Boga i będą próbowali zwieść. Nawet tych wybranych będą próbowali zwieść. I mamy uważać, na przykład w Ewangelii Mateusza również powtórzył nasz kochany Zbawiciel, jak mówił w proroctwo na, na temat czasów ostatecznych i kilka razy, cztery razy powtórzył, że mamy uważać, żeby ktoś nas nie zwiódł. I tak też się dzieje w tych czasach. Wielu przychodzi, nazywa się sługami Pana Jezusa Chrystusa i zwodzą. Ja nie mówię, że ja jestem kimś wyjątkowym, bo ja sam popełniam błędy. Czynię, potrafię powiedzieć coś źle, na przykład. Nie jestem człowiekiem omylnym. Pomylę się, przejęzyczę się też, wiele razy słyszałem też w filmach swoich. Mogę się mylić, mogę być w błędzie. Jestem tylko człowiekiem. Ja nie jestem, ja dla niektórym biblistom, ludziom uczonym, teologom lub ludziom, którzy dostali takie naprawdę duże poznanie od Pana Boga, naszego kochanego. Duch Święty otworzył im umysł, że wiedzą bardzo dużo, dużo więcej ode mnie. Mają dar taki przemawiania. Ja nie mam tego. To ja no, im do pięt nie dorastam. A już nie mówiąc o patriarchach biblijnych, apostołach i komukolwiek związanemu z Słowie Bożym. Kim ja jestem? Ja jestem nikim. Zwykłym jakimś szarym człowiekiem, byłem bandytą, który, jak mówiłem wam, robił takie, a nie inne rzeczy. Biegał z bronią, czy tam z jakimiś maczetami, czy z czym innym.
Bojowałem się z ludźmi, krzywdziłem ludzi na różne sposoby i byłem też krnąbrny, odnosiłem się z pogardą na wszystkich, patrzyłem z góry, jasno, byłem tym najważniejszym, wszystko musiało być tak jak ja chcę i nie było ze mną dyskusji, od razu przemoc, agresja z mojej strony i tak to wyglądało. Wykorzystywałem też swoje warunki fizyczne, które mam ku temu i, i tak to u mnie wyglądało. No, byłem takim człowiekiem. Ja wiem, że niektórych gorszy to to, co ja mówię. Jak mówiłem, kim ja jestem, żeby to równać takim innym ludziom, co mają poznanie. Ja po prostu mówię na swoim przykładzie, chcę pomóc innym ludziom, którzy byli w nałogach również, którzy żyją w takim życiu, mają problemy z alkoholem, z narkotykami, z innymi ludźmi, są w, w złych rękach, że Jezus jest drogą i prawdą i On uwalnia ze wszystkiego, tak jak mnie uwolnił. I no i co ja mogę wam jeszcze dalej na ten temat powiedzieć? Nie jestem nikim szczególnym, tak jak mówiłem już prędzej. Ktoś przyjdzie, jakiś teolog wyuczony, szatan przyśle taką osobę, będzie się spierać, kłócić, mącić, zwodzić, byle tylko uciszyć prawdę, żeby ktoś prawdy nie poznał. Jak mówiłem w poprzednim tam w innym filmie, że ja tego sam nie wybrałem. Na przykład ja się wzbraniałem od tego, bo wzbraniałem się od tego, nawet mówiłem to w filmach, że ja nie chciałem nauczać, ja tak się też modliłem. A tu Bóg mi otworzył usta, już tu mówiłem w poprzednim też filmie, wiem, że się powtarzam. I ja widzę na przykład, tak jak mówiłem, ja byłem w tym katolikiem i, i w tych innych wszystkich sprawach, na przykład jak moje nawrócenie trwało bardzo długo, wiele lat to trwało, bardzo wiele lat, gdzie już tak zacząłem szukać Boga, to było dziesięć lat temu, no już coś tam wspominałem, już stawiałem jakieś stawki, ale co z tego, skoro ja i tak żyłem po swojemu, i tak zażywałem narkotyki, imprezowałem, alkohol, kobiety, bójki, awantury i inne tam sprawy jakieś i ciężkie jakieś kasyna, no i no dużo dziwnych rzeczy robiłem, takich, że no upadły byłem, kroczyłem szeroką drogą, a mimo to już gdzieś tam o Bogu mówiłem, stawiałem jakieś posty i tak dalej, a i tak robiłem swoje. I to trwało i trwało ten etap i trwało i Bóg mnie po kolei mi pokazywał, otwierał mi oczy naprawdę. Nie było to tak za pstryknięcie palców, jak niektórzy myślą w ciągu jednego dnia. U mnie to tak nie trwało i byłem kiedyś też uzależniony, jak byłem młodszy, od gier konsolowych bardzo długo. No ja nawet nie rozumiałem, co do mnie ludzie mówili, ja myślałem o grach, to tym bujałem w obłokach. I dużo dziwnych innych rzeczy.
Sterydy, to już też wam mówiłem, byłem uzależniony, bo kiedyś byłem bardzo osobą bardzo szczupłą. Jak byłem młodszy i jak mnie gnębiono, czy tam bity byłem w domu, bo pochodziłem z takiej, a nie innej rodziny, jak mówiłem, sześciu synów nas było. Matka nas z babcią same wychowywały i dziwne rzeczy się działy u mnie w domu, pochodzę też z biedy. Czasami nie było co jeść, często nie było tak. Nie miałem rzeczy jak innych, jak inni ludzie i przez to byłem też wyszydzony. Chodziłem do kościoła, bo chciałem wtedy za dzieciaka służyć Bogu, to mnie tam też doświadczono, byłem molestowany i dużo innych dziwnych rzeczy tam się działo. Widziałem tam bardzo dużo zła, bardzo dużo. Od środka. I tak trwał ten mój etap mojego życia. I ten satanizm, ja się zbuntowałem przeciwko Bogu, tak jak mówiłem. Demony mnie atakowały w dzień, w nocy, kilka razy dziennie. Te, ktoś mi mówi, że ma te bezdech senny, czy co to tam nazywacie. Ja to miałem na jawie. Kilka razy. Ja się bałem zasnąć, ja bałem się nocy w ogóle. Ja w dzień widziałem dziwne rzeczy, zasłony się przesuwały. Ludzie też doświadczali to. Ktoś został misiem przy mnie rzucony, ściągnięty z łóżka. Krzyki, oddechy, ktoś pukał do drzwi przy mnie i ja to sam też. I ludzie to widzieli. Głosy było słychać. Ja widziałem, jak się coś w szafy pukało, coś się przesuwało. Psy moje stały nade mną, warczały ostro na, do ściany i przy tym lampy się świeciły, chłód taki był tylko dookoła mnie. No to te rzeczy takie dziwne się działy. Byłem duszony, trzymało mnie coś normalnie w dzień w środku za ręce. Tak działa szatan. Ktoś powie, że schizofrenikiem jestem. Nie, ja słyszałem nawet w uszach szept wielu głosów. Idź się zabić, się zabić. I tak idź się zabić, się zabić. Tak, tak działa właśnie szatan. Później doprowadził mnie do samobójstwa, Bóg mnie uratował. No ale jak mówiłem wam w innym filmie, kroczyłem dalej drogą Pana. I zobaczcie, wielu jest, tak jak mówiłem, jak na przykład powiedziałem wam ten film o katolicyzmie. Zobaczcie, co tam się działo. Powiedziane jest w Słowie Bożym, po owocach ich poznacie. Powiedziałem wam ostatnio, czy tam są owoce dobre. Na przykład jak papież całuje księgę Koran, gdzie księgę, gdzie nie uznają Jezusa Chrystusa, idzie za światem, brata się z nim, z tym światem, z innymi religiami. Do czego to doprowadza? Żyje cieleśne, pieniądze i inne rzeczy. I tak jest też z innymi ugrupowaniami religijnymi, denominacjami od protestantów, jakichś, jakichś pastorów, którzy tylko patrzą na pieniądze i na przykład pokazują wam, o jacy oni nie są, o nieskazitelni, mówią wam o Bogu, a wracają do domu, katują swoją kobietę, są pedofilami, robią coś dla pieniędzy, tak jak mówiłem. I w ogóle nie ma to nic, są, są hipokrytami i nie, rob, nie robią to, nie ma to nic wspólnego z ich naukami.
Rozumiecie? I uważajcie na takich ludzi też, na zwiedzenia na tym świecie. Czytajcie sami Słowo Boże, proście Boga o poznanie, proście Boga o wybaczenie grzechów, proście, żeby wam wskazał drogę. Jeżeli nie radzicie sobie z grzechami, proście o to Pana, proście o mądrość Bożą, o poznanie Jego Słowa. On to wam to wszystko da. Kierujcie się tylko Jezusem. Nikt nie wchodzi innymi drzwiami niż tylko przez Jezusa Chrystusa. Żaden inny pośrednik, żadne Marie, żadni święci, żadni kto inny, żadni, apost-, past-, żadni pastorowie, księża. Tylko Jezus i nikt inny. Nie ma innej drogi. Tylko On. Tylko On zbawia. Tylko On jest drogą, prawdą i życiem. Pamiętajcie, trzymajcie się Jezusa, wszystko będzie dobrze. Chwała Bogu.